Aniołki, aniołki.
To jest Antek. Bartek. Jest Piotrek. Jest Adam. Mikołaj. Jest Mikołaj. I trzymaj mnie. Jestem ja.
Trzymaj mnie. Trzymaj.
Kochanie ty moje, gdy zobaczyłem twoje krągłości, już wiedziałem, że należą do mnie. Wyczytałem to z gwiazdozbiorów. Nie, nie.
Mordo, ale tam jest twoja księżniczka.
A, sorry, my bad. O, to jest mój byk. Nasze, nasze gwiazdozbiory pasują do nas. No to jest mężczyzna.
Wiodłem się na nim. Myślałem, że się oświadczy. A tu, jak zwykle, muszę szukać innego. Albo może wróci. Może!
Zawiodłem się. Szukałem od czterdziestu lat takiego bol- bolćca, a tu nic, odrzucił mnie. I jak ja teraz? Kogo ja znajdę? Już wszystkie lisy w lesie wypatroszyłem.
Myślałem, że będzie moją księżniczką. Nawet nasze znaki zodiaku się zgadzały. Ach, gdyby nie te zodiakary. Czekaj! Mogę jeszcze do niego wrócić.
Kochanie, myliłem się. Naprawdę. Kocham cię. Uwierz we mnie jeszcze raz.
Teraz,
Teraz to ciebie nie chcę.
Dobra, je.